W gruncie rzeczy każdy penis jest bezbronny, zziębnięty i niepewny siebie.
Mam wrażenie, że poznałam kilka, które przeczą tej teorii.
To, co poznałaś, to nie był penis, tylko pasożytujący na nim mężczyzna. I to jest właśnie największa tragedia penisów. Obudził się?
Jaka tragedia, bo się zgubiłam trochę.
Że nie występują luzem. Każdy ma doczepionego do siebie rozczarowującego faceta. Tymczasem, gdyby penisy były dostępne luzem, na przykład w sklepach zoologicznych, to kobiety by je kupowały zamiast jorków albo jamników.
Z rodowodem?
No wyłącznie. Żadnych kundli. Czujesz to? Idziesz ulicą i prowadzisz na smyczkach takie śliczne trzy penisy. Wesołe, grzeczne, dobrze ułożone. Gwiżdżesz na nie, a one przybiegają i skaczą, żebyś im rzuciła po ciasteczku.
Byłoby pięknie.
Ja pierdolę, czy to dziecko ciągle musi tak płakać?